Panią sekretarz, witam Panią Beatę. Stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do czynności organizacyjnych. Wybór komisji uchwał i wniosków. Do komisji proponuję pana Jana Płaczka, pana Piotra Sułkowskiego i panią Beatę Bogacz. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz.
Za.
Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Tyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz nieobecna. Magdalena Lange.
Za.
Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Komisja została wybrana. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie wniosku o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Debrznie. Na podstawie paragrafu 4 Regulaminu Rady Miejskiej w Debrznie, załącznik nr 5 Statutu Gminy Debrzno, uchwała nr 60 z dnia 12 października 2018 roku. Wnoszę o zwołanie sesji nadzwyczajnej i uwzględnienie w porządku obrad podjęcie następujących projektów uchwał. Uchwały nr 39 w sprawie wykazu kąpielisk oraz określenia sezonu kąpielowego na terenie gminy Debrzno w 2023 roku oraz uchwały nr 40 w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu kąpielisk na jeziorach Staw Miejski i Żuczek w Debrznie.
I
I to mamy przegłosować, tak?
Tak.
Ale imiennie?
Czy to regulamin, czy to
Imiennie.
Tak.
Proszę o przegłosowanie,
Imiennie.
Regulamin, tak?
tak?
Wiesława Adler za. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Tyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz nieobecna. Magdalena Lange.
Za.
Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Wniosek został przyjęty, a teraz porządek obrad drugi raz musimy, tak?
Tak?
Na to? Czy to jako porządek obrad?
Nie, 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 nie.
Nie, jako porządek obrad to było. Dobrze. To przechodzimy więc do punktu następnego. Podjęcie uchwał. Uchwała nr 39 w sprawie wykazu kąpielisk oraz określenia sezonu kąpielowego na terenie gminy Debrzno w 2023 roku. Kto z Państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki. A nie, przepraszam, głosujemy, widzisz, już się zakręciłam.
Nie, głosujemy. Głosujemy. Wiesława Adler za. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Tyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz nieobecna. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 40 w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu kąpielisk na jeziorach Staw Miejski i Żuczek w Debrznie. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska nieobecna. Maria Buklarewicz nieobecna. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Tyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz nieobecna. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek.
Za.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu następnego oświadczenia.
Dobra.
Czy w tym punkcie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? W punkcie komunikaty?
Mogę.
Proszę.
Jestem dzisiaj na tym naszej sesji nadzwyczajnej. Za chwilę wyjeżdżam. Jadę do Legnicy. Po prostu siostrzenica wychodzi za mąż. Ale będę wszystko robił i tak mam zaplanowane, żeby być około godziny 15 z powrotem w niedzielę, bo chciałbym, żeby ci, którzy tutaj do nas przyjechali, żeby w końcu to oglądali, na co zapraszałem też między innymi, zapraszaliśmy, przepraszam.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie i przegłosowanie wniosków Komisji uchwały wniosków.
Komisja nie zanotowała wniosku.
Dziękuję. Zamykam obrady 80.